Temu zawodnikowi poświęca się tu sporo uwagi. Ostatnio strzela gola za golem. To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice, mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. W tak ważnym meczu spodziewamy się, że emocje sięgną zenitu.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Odzyskują teraz piłkę. Puszcza Niepołomice w natarciu. Jak to rozegrają? Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Zespół przyjeżdża tutaj jako drugi.
Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Broni, lecz to nie koniec akcji. Strzał z ostrego kąta. Piłka przelatuje bardzo blisko bramki.
Teraz się nie udało, zabrakło ciut więcej precyzji, ale strzelanie na bramkę to przecież jedyny sposób, by zdobyć gola.
Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. No, jak widzimy, zespoły mają problem z celnymi podaniami w środku pola. Nie wiem, czy zauważyłeś, Jacku, ale mimo zmiany pozycji na boisku zawodnik ten wciąż notuje znakomite występy.
Ale mamy zagrożenie bramki.
Oj, soczysty był to strzał! Naprawdę było blisko gola.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. I strzał na bramkę! Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Cholewiak. Stracona piłka. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Tak się powinno stopować ataki rywala. Krupa. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. Uwaga, czy strzeli? Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Czyli jednak dalej remis. Zawiedziony strzelec liczył, że da im prowadzenie, ale fantastyczna interwencja bramkarza.
Teraz oni mają piłkę. Zobaczymy, co z nią zrobią. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Podanie do Cholewiaka. I oto zabrzmiał gwizdek na przerwę. Zespół gości jak dotąd musi się zadowolić remisem.
Bezbramkowy remis jest pewnym zaskoczeniem, bo przecież mowa o drużynie z największą liczbą goli w całej lidze.
A więc zaczynają. Druga połowa już trwa. Jak sądzisz, Jacku, jak będzie po przerwie? Bo o tym, co było wcześniej, lepiej chyba zapomnieć.
No tak, słychać zresztą coraz częstsze pokrzykiwania na trybunach. Strzelcie coś, kopnij prosto piłkę. Tyle wystarczy. Druga połowa zwyczajnie musi być lepsza.
Zdecydowane, twarde wejście teraz. Pewna interwencja w obronie. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny i nici z kornera. Wybija piłkę. Łatwa strata, szkoda.
That's Phil Jones, that's Phil Jones. Please contact your nearest steward.
Zobaczymy, bo puszcza coraz bliżej bramki. Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci.
Baran. Schneider. Świetne, prostopadłe zagranie. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Znalazł go tym podaniem, niebezpiecznie. I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
Nareszcie widzimy przełamanie tej patowej sytuacji. Trochę się naczekaliśmy na gola, ale mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. No i przejmuje teraz piłkę. Ależ teraz przegląd pola. Może zabić ten mecz! I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Piłka szybuje w pole karne. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nad ludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Aj, co za koszmarnie zmarnowana okazja. Następnej może już nie być.
To praktycznie koniec, już nie zdołają odrobić tej straty.
Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Jest dośrodkowanie, świetnie. I mamy ostatni gwizdek sędziego. Drużyna gości zdobywa kom...